Dzień dobry, moi drodzy, Natural Fit Passion. Rozpoczynamy dzisiaj kolejny piękny weekendowy dzień. No nie będę ukrywał, że jestem niezmiernie, gdzieś tam moje serducho się raduje z powodu tego, że nasze subskrypcje i kanał na YouTube Natural Fit Passion mocno poszedł w górę. Przekroczyliśmy 1000 polubień. Można powiedzieć, zadziało się to, można powiedzieć, w mgnieniu oka, nawet nie pilnowałem tego tysięcznego polubienia, ale no poszło tak, można powiedzieć, potocznie łańcuszkiem. Z tego powodu postanowiliśmy wraz z Claudio przygotować dla Was jakiś bardzo fajny, taki miły o aktywności ruchowej, nie tylko konkurs, a nagrodą będzie tygodniowa rozpiska diety wraz z detoksem organizmu. Wiecie, jak działamy, moi drodzy, więc wszystko będzie 100% tylko i wyłącznie oparte na naturalnych składnikach i na naturalnych metodach. Konkurs będzie na pewno przyjemny i prosty, więc zapraszam Was do udziału. Na pewno jeszcze poinformujemy o tym na swoim kanale. Przechodząc, moi drodzy, do tematyki dzisiaj, bardzo radośnie. Dzisiaj jest piękny dzień, niedziela, niedziela palmowa. Moi drodzy, no tutaj dzisiaj powiedziałem o niedzieli, chociaż nie wiem do końca, kiedy opublikuję ten film, może w poniedziałek, bo jeden filmik mam już tutaj przygotowany z wczoraj, który przygotowałem specjalnie dla Was o przepuklinie mięśniowej. Chodzi o tej przepuklinie sportowej. Nie mylić z przepukliną tą, która objawia się tym, że tutaj mamy część po prostu spod nadbrzusza i tutaj podbrzusza, przepraszam, mamy uwypuklenie spowodowane wiadomo czym. Tutaj nie będę się rozwodził na ten temat. Tu chodzi o typowe przemęczenie, przepalenie, mówiąc potocznie, mięśni. Wiele osób pisało tutaj na moim profilu o porady i widziałem, że tematyka była pod takim, można powiedzieć, dużym zainteresowaniem. Cieszyła się dużym zainteresowaniem, więc rozwinąłem to. Przełożyłem to na typowo teorię, wytłumaczyłem dokładnie krok po kroku. Jesteśmy po to, aby Wam, moi drodzy, pomagać, jesteśmy po to, aby Was motywować. Te filmiki takie typowe, kiedy przemawiam, mają wpływać na Was pozytywnie, mają Was gdzieś tam popychać do przodu, mówiąc potocznie, gdzieś tam Was motywować i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, pomysły są bardzo, jest bardzo dużo. Jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch, wtedy umysł też pracuje bardzo, można powiedzieć, na pełnych obrotach, pracuje bardzo sprawnie i temu trzeba tylko i wyłącznie pomóc. Przechodząc tutaj, bo dzisiaj tak tu mówię o wielu rzeczach, ale jeszcze na wstępie bardzo chcieliśmy Wam podziękować za subskrypcję, bardzo fajni, wspaniali ludzie nas subskrybują, działamy dla Was, więc powiększamy naszą siłę. O to właśnie w tym wszystkim chodzi.
Zawsze służymy pomocą, jeżeli jakieśkolwiek macie pytania, problemy, niejasności, jeżeli jesteśmy w stanie, zawsze chętnie pomożemy. Jak to się mówi w przysłowiu, moi drodzy, lepiej dać komuś wędkę niż dać mu rybę. No i tutaj, jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, to, moi drodzy, jak najbardziej przekłada się to na nasze życie. Otóż ja uważam i zawsze będę mówił, że naród polski, my Polacy, 100% naród, który uważam, że powinien cieszyć się, że ma taką, a nie inną narodowość, dlatego że jak dobrze wiecie, moi drodzy, nieraz też mówiłem na temat przebywania za granicą, a dokładniej w Anglii, na wyspach. Tam, moi drodzy, poznałem wspaniałych również Polaków i muszę wam powiedzieć jedną rzecz i zawsze będę się tego trzymał, że nie ma to jak solidność, zaparcie, takie typowe zaparcie do dążenia do takich osiągnięcia celów, niesamowita determinacja w pracy, jakakolwiek ona by nie była. Polacy, gdziekolwiek by nie pracowali, w jakichkolwiek korporacjach, czy to jest praca fizyczna, czy umysłowa, wykazują się niesamowitą aktywnością, niesamowitą zawziętością i tak dalej, i tak dalej. To właśnie nas cechuje. I co możemy z tym zrobić? No moi drodzy, to możemy cechę przełożyć na wiele, wiele pięknych, można powiedzieć, takich dokonań, mówiąc potocznie. A mianowicie chcę Was zmotywować tym, wracając do tego przysłowia w zdrowym ciele zdrowy duch. Ja, moi drodzy, zawsze będę Wam przekazywał i będę zawsze promował wiedzę, która była skuteczna kiedyś i uważam, że skuteczna jest również teraz. Otóż tak jak mówię, jeżeli chcemy nad sobą pracować i te zdrowie jest dla nas bardzo ważne, zdrowie publiczne, zdrowie fizyczne, a co za tym idzie pewność siebie. Jeżeli jesteśmy pewni siebie, jesteśmy kreatywni. Jeżeli jesteśmy kreatywni, nic nie jest w stanie nas zatrzymać. I co tak naprawdę daje nam ten prawdziwy, naturalny sport? Daje nam to, że my mamy jakiś cel, do którego dążymy. Jeden ma taki cel, że chciałby przebiec maraton, półmaraton w jakimś tam celu, drugi chce zrobić to w jak najkrótszym czasie, trzeci chce przełamać swoje bariery, nie lubi biegać, a chce przełamać tą niemoc w postaci, że niechęci biegania i chce właśnie temu się przeciwstawić, stawić czoło temu. Druga osoba, aktywności ruchowej jest bardzo dużo, druga osoba wykonuje to tylko i wyłącznie dlatego, aby mieć dobre samopoczucie, wstawać rano i żeby nie mieć dyskomfortów ruchowych itd., itd. Trzecia osoba trenuje przykładowo pod osiągnięcia swoje sportowe, niech to będą sztuki walki, chce polepszać się, być coraz lepszym, a mieć tą pewność siebie, bycie kreatywnym, skromnym, bo sporty walki, pamiętajmy, że uczą nas skromności, pokory, a przy okazji na pewno dają nam pewność siebie, jeżeli chodzi o stresowe sytuacje podczas ochrony naszych bliskich, naszej dziewczyny, naszych rodziców i tak dalej, i tak dalej, tak? Mówię o sytuacjach takich, można powiedzieć, ostatniej deski ratunku. Każdy sport niesie za sobą bardzo dużo szereg tutaj korzyści. Ja tutaj nie mówię o sporcie zawodowym, wyczynowym, bo to się przekłada później na wiele różnych rzeczy, które nie do końca mi się podobają, takie jak wspomaganie siebie gdzieś tam farmaceutyką, i tutaj nasz kanał to w ogóle nie jest ten kierunek. To ci ludzie, którzy zaglądają do nas, to od razu mogą odsubskrybować. Tak jak mówiłem, dla nas nie chodzi o to, żeby było milion subskrypcji, tylko ci, którzy subskrybują, wiemy tak naprawdę, co wybrali. Oni tak naprawdę wiedzą, jaki kanał, o jakiej tematyce znaleźli. Każdy szuka ciekawych tematów dla siebie, tematyki i subskrybuje to, co tak naprawdę mu najbardziej odpowiada. I to jest piękne, tak? Tak jak powiedziałem, ten kanał był założony, ja jestem zwolennikiem osobistych i takich, można powiedzieć, praktycznych działań. Ja lubię pracować z klientem, lubię z nim rozmawiać, lubię go motywować. To mi sprawia bardzo dużo satysfakcję i spełnienie. Dlatego, że nie ma nic lepszego niż pomoc drugiemu człowiekowi, jeżeli ten człowiek naprawdę tego mocno chce. Otóż pamiętajmy, że są rzeczy bezcenne, których nie da rady kupić za pieniądze. Właśnie to jest między innymi zdrowie. Możemy myśleć, że tak się stanie, ale uwierzcie mi, że tak niestety nie jest. A nasza natura jest tak stworzona, że możemy z niej korzystać w wszelaki sposób. Tych sposobów jest mnóstwo. Ja swoim podopiecznym tłumaczyłem, jak świetnie możemy skorzystać. Koniec kwietnia, za chwilę, tak, no za chwilę, zaraz mamy koniec marca, będzie koniec kwietnia, las, kwitnięcie młodej pokrzywki, która, <laughs> poczytajcie moi drodzy, jaki ma, można powiedzieć, wachlarz działań zdrowotnych dla naszego organizmu. To jest jeden przykład zioła, który możemy, rękawiczka ogrodowa, i możemy iść do lasku, spędzić aktywnie czas, pospacerować, poddychać świeżym powietrzem, a przy okazji zebrać taką pokrzywę, która nas tak naprawdę nie kosztuje nic, tak? Chwilę czasu. Tak samo dzieje się z wieloma innymi rzeczami. Pamiętajcie, że sport ma być dla Was czymś, co będzie Was w jakimś stopniu odrywać od codziennych działań, a dwa, będzie Wam pomagało w dążeniu do tych celów krok po kroku. Bo dlaczego ja mówię o sporcie? Oczywiście sport kocham i to jest moje życie, temu poświęciłem całe życie. Moi znajomi, którzy mnie znają, wiedzą, że tak jest. Wszystko, co Wam prezentuję, płynie od serca. Sam do tego wszystkiego dążyłem metodą prób i błędów. Jestem człowiekiem w 100% czystym, jeżeli chodzi o jakiekolwiek używki typu białka i takie inne rzeczy. Tego nigdy w życiu nie stosowałem i nie będę stosował. Więc to jest taka, można powiedzieć, inna trochę droga. Trening, który możemy wykonywać dosłownie wszędzie. Kilka metrów kwadratowych, tak abyśmy mieli miejsce do podporu, tak abyśmy mieli miejsce do wykonywania różnego rodzaju Ćwiczeń izometrycznych, ćwiczeń izolowanych, można powiedzieć, ale typowo takich ćwiczeń z wykorzystaniem masy ciała. Nie potrzebujemy zupełnie nic, możemy naprawdę świetnie wyrobić swoją muskulaturę, swoją siłę, w zależności od tego, co tak naprawdę chcemy. Czy wytrzymałość, czy siłę, czy szybkość, czy dynamikę, czy eksplozywność. Wszystko to możemy wykonywać naprawdę na małej przestrzeni i o tym trzeba pamiętać, to trzeba promować, to trzeba przekazywać dalej. Młodzi ludzie muszą wiedzieć, że tak naprawdę możemy polepszyć swoją siłę nie treningiem na ciężarach koniecznie, możemy to zrobić zdrowo, tym bardziej, że trening z masą ciała niesie bardzo dużo korzyści zdrowotnych, takich jak wzmocnienie aparatu kostno-stawowego i naszych więzadeł. Dlatego, że jest to naturalny ruch, który wykonujemy, czyli podpór wykonanie pompki jest naturalnym ruchem, który angażuje nas wielostawowo. Wielostawowo, czyli angażowane są stawy więcej niż jeden. Pracowanie na przykład ciężarkiem, kiedy wykonujemy taki ruch, pracujemy jednostawowo. A tu chodzi o to, abyśmy wykonywali ruch wielostawowy. I oczywiście różnego rodzaju modyfikacje, bo tych pompek tak naprawdę możemy, ciągle są wymyślane, ich jest tak naprawdę mnóstwo, setki, tysiące rodzajów tych właśnie oto świetnych, uważam, bardzo skutecznych ćwiczeń, które możemy modyfikować od tych bardzo prostych, które mogą wykonać praktycznie każdy w staniu przy ścianie, opierając się i odpychając się od ściany. Takie ćwiczenie może wykonać naprawdę osoba o każdej, można powiedzieć, poziomie, o każdym poziomie sprawności ruchowej. Przechodząc coraz niżej, aż w końcu idziemy w drugim kierunku, jak ręce były przy ścianie, tak nogi idą coraz bardziej w górę, aż dojdziemy do wykonywania pompek przy ścianie, czy bezpośrednio mocno tutaj angażując nasze barki, nasze stawy, które są bardzo mocno narażane, szczególnie teraz. Ćwiczenia rozciągające, o tym też będę dużo mówił, o tym w filmikach naszych będę bardzo dużo mówił, dlatego że przygotowuję Wam programy na temat wzmacniania barków, wzmacniania właśnie tylniego pasma kręgosłupa, mięśni prostownik grzbietu, najszerszy, czworoboczny. Są to mięśnie bardzo mocno eksponowane, jeżeli chodzi o dzisiejszą pracę. Praca przy komputerze, jesteśmy w takiej pozycji. Chodzi o to, aby uelastycznić tutaj cały tylny pas, tak, wzmocnić ten odcinek szyjny, piersiowy oraz lędźwiowy. Wykonywanie mostka, zapomniane ćwiczenia, a jakże bardzo mocno, można powiedzieć, niedoceniane, a jakże mocno skuteczne. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj, no może jeszcze nie kończąc, trochę się rozgadam, ale moi drodzy, świetnie mi się z Wami rozmawia, pomimo że ja tylko mówię tutaj do obiektywu, ale fajnie jest odezw, fajnie, że zadajecie mi pytania, fajnie, że jest zainteresowanie, o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Nie chcę tutaj już skakać po tematach, więc szybciutko Wam powiem, jak to jest z tym dążeniem do celów. Otóż jeżeli, moi drodzy, Wy wyznaczycie sobie cel w trenowaniu, ten cel jest ambitny, równie dobrze będziecie ambitnie dążyć do celów własnych. Niech to będzie cel, nie wiem, ukończenia jakiejś tam uczelni, bądź cel życiowy w postaci takiej, że no dążymy do swoich zawodowych jakichś tam marzeń, tak? Sport właśnie przybliża nas do tego, dlatego że w sporcie jesteśmy przygotowani do tej raz dyscypliny, którą musimy sobie narzucić, musimy ten trening wykonać. Czasami jesteśmy bardzo rygorystyczni, narzucamy sobie pewną godzinę, bo mamy w ciągu dnia jesteśmy zajęci, jest tylko i wyłącznie ta godzina. Złe samopoczucie czasami nas zniechęca, my mimo wszystko wykonujemy ten trening i każdy ten trening wkładamy coraz więcej serca. To nas właśnie przybliża do tego, żebyśmy w przyszłości byli zdyscyplinowani. Zobaczcie, jak głębiej się w to jakby wgłębicie myślami, to zobaczcie, w przyszłości założenie rodziny, dzieci, wstawanie codziennie rano, aby wyprawić dziecko do szkoły, aby wyjść na spacer ze swoim dzieckiem, kiedy wracamy po pracy zmęczeni, a nasze dziecko chciałoby z nami wyjść, wyjdziemy i mamy siłę tą mentalną i nie tylko, siłę fizyczną tego, aby pokopać piłkę ze swoim synem przykładowo, tak? Nie dając mu iPhone'a i żeby sobie odpalił grę, która tak naprawdę nie daje nic dobrego, a daje bardzo dużo złego dzieciom. Więc zobaczcie, jak to się przekłada. Człowiek ambitny, który narzuca sobie całe życie, ma dużo lepiej, jeżeli chodzi o później takie trudne wybory, bo wiadomo, że w życiu możemy powiedzieć, że życie jest jak taka, może być skalista góra, tak? Raz jest, idziemy ciągle pod górę i myślimy sobie, kiedy to się skończy, a w pewnym momencie mamy ten szczyt, osiągamy szczyt, możemy się nim chwilę nacieszyć, podnieść, wznieść ręce w górę, powiedzieć tak, zdobyłem to, było zimno wiecznie, było ślisko, ale mamy później, schodzimy w dół powolutku, tak? I jest ten okres taki, że schodzimy w dół, ale schodząc w dół, kiedy jest, odpoczywamy, mówiąc potocznie, musimy zawsze mieć podświadomie, że czeka nas kolejna góra, tak? Będzie albo mniejsza, albo większa, musimy być na to gotowi. Tak jest właśnie w życiu. Nie przyzwyczajajmy się, moi drodzy, do tego, że w życiu będzie tak, jak jest w linii takiej, można powiedzieć, równoległej. Jest różnie i dlatego musimy wiedzieć, że czasami są zakręty, czasami jest mocny zakręt, czasami jest gdzieś spadek, czasami jest gdzieś dół. Ja tak mówię Wam troszeczkę, tutaj przykładam Wam taką metaforę i takie przykłady Wam podaję, ale mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię. Dawajmy z siebie wszystko, a zobaczycie, moi drodzy, że naprawdę to się przekłada na coś wspaniałego. Jest mi niezmiernie miło, poznałem, czasami trenuję na zewnątrz, poznaję młodych ludzi, gdzieś tam sami podchodzą, gdzieś tam zaczynają dialog ze mną, co jest mi naprawdę bardzo miło z tego powodu. Potrafię ich zmotywować, potrafię też im pomóc. Młodzi ludzie są bardzo ambitnymi ludźmi. Ja widzę w nich naprawdę duże zapasy, można powiedzieć, takiej ambicji, którą tylko wystarczy delikatnie jeszcze tak podjudzić, mówiąc potocznie, oni potrzebują tego impulsu do tego, aby w tym kierunku iść. Także my jako rodzice, nauczyciele, trenerzy i po prostu ludzie postronni powinniśmy tych młodych ludzi motywować, a nie demotywować. Pamiętajcie, że Siła fizyczna przekłada się też na siłę mentalną. Jeżeli my czujemy się zdrowi, silni, nasza pewność siebie idzie w górę i w tym kierunku musimy iść, aby nasz naród był nie tylko za granicą, był tutaj, tak, był postrzegany jako naród silny, mocny, pewny siebie. Wspierajmy siebie, bądźmy sobie pomocni, pamiętajmy, że możemy w pewnym momencie możemy utracić to, co mamy, więc doceniajmy każdą chwilę, każdy dzień. Z tego dnia wyciskajmy jak najwięcej. Aby motywować drugą osobę, moi drodzy, musimy pamiętać, że musimy sami jakąś drogę przejść, tak? Ja nie będę się tutaj nad swoim życiorysem, nie wiem, skupiał, bo to nie o to chodzi. Może kiedyś kogoś będzie to interesowało, może kiedyś będzie to potrzebne, może kiedyś kogoś to zmotywuje, to może porozmawiamy. Na dzień dzisiejszy nie jest to potrzebne. Potrzebne jest to, abyśmy byli dobrymi ludźmi sobie, byśmy byli ambitnymi ludźmi i tej ambicji w sobie nie gasili, tylko ją podjudzali, podjudzali ją u młodych ludzi, pokazywali im tak naprawdę, że nie potrzeba nowoczesności, aby stać się kreatywnym człowiekiem, bo ja zawsze mówię, moi drodzy, zawsze może stać się tak, że możemy znaleźć się w sytuacji dla siebie stresowej. Tak jak to opowiadałem moim młodym podopiecznym, możemy znaleźć się w lesie, przykładowo tak, z którego nie możemy wyjść. I teraz tak, mamy telefon, telefon jest rozładowany, a my tylko na nim polegaliśmy. Miała być nawigacja, miała nas prowadzić. Jeżeli mamy spokój ducha, jeżeli mamy tutaj opanowanie i mamy wiedzę na ten temat, czyli to właśnie o to chodzi, czytać książki, zdobywać tą wiedzę, tak? Tak jak kiedyś ludzie sobie radzili, chodzili po lasach, patrzyli, od której strony na drzewach rośnie mech i wiedzieli, w którym kierunku mają iść. W dzisiejszych czasach wielu młodzieży mieliby z tym problem, tak? Więc pamiętajcie, dobrze, że jesteście bardzo ogarnięci w elektronice, tak? Bo to jest, no niestety, to jest obecne w naszych czasach, ale bądźcie wszechstronnymi, więc postarajcie się i bez telefonu sobie poradzić, i z telefonem sobie poradzić. Wtedy dopiero stajecie się ludźmi bardzo wszechstronnymi. Tak jak jest i w treningu według Natural Fit Passion. Nie trenujemy jednostannie, nie trenujemy tylko i wyłącznie siłowo, trenujemy wytrzymałościowo, trenujemy koordynację, która jest potrzebna starszym ludziom bardzo, bardzo mocno w późniejszych latach, aby nie mieli problemów ze zwykłym poruszaniem się, prostych ruchów, aby nie mieli problemów z upadkami na podłożu niestabilnym itd., itd. Mamy trening typowy cardio, mamy trening typowy wzmacniający, tak, układ naczyniowo-krwionośny, tak, czyli typowe bieganie, mamy typowe wzmacnianie izometryczne, czyli nic innego jak mięśnia posturalne, można powiedzieć tutaj korygowanie wad postaw, tak, jakie ćwiczenia wykonywać. Ma to być trening wszechstronny, zdrowotny, z naciskiem na zdrowie. Także moi drodzy, pewność siebie, dążenie do celów i stawianie sobie wysokich poprzeczek tylko i wyłącznie zaowocuje w waszym późniejszym życiu. Proszę mi wierzyć. Mam nadzieję, że materiał w jakimś stopniu Wam się podobał. Tych tematów będzie więcej.
Pozdrawiam serdecznie. Teraz kolejny filmik, który wrzucę go już dzisiaj. Będzie na temat tej przepukliny, jak napinać mięśnie i jak praktykować, aby wyleczyć się w zupełności, tak jak ja niestety miałem taką przypadłość i wyleczyłem się w zupełności sam, bez żadnego, mówię tutaj szczerze, wspomagania czymkolwiek, jedynie ćwiczeniami fizycznymi, odpowiednim dozowaniem tych ćwiczeń, jak to wykonywałem, wszystko omawiam w filmiku. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, dużo zdrowia, optymizmu, uśmiechu na twarzy, Natural Fit Passion. Pa! Dziękuję za subskrypcję.